Dzień dobry. Dawno na kanał nie wjeżdżała żadna mapka fajna taka, więc wie, wjeżdżę dzisiaj sobie. Mam nadzieję, że się cieszycie. A jak u was też jest poniedziałek, to możecie zostawić łapkę w górę i wtedy sprawdzimy, ile ludzi ma poniedziałek dzisiaj. No, no tak. Startujemy, nie ma co przedłużać, przepraszam bardzo. A, no momento. Przestań drzeć mordę przede wszystkim, człowieku. Trzeba się przeteleportować. No właśnie. O, dzień dobry. Dzisiaj w ogóle zagramy sobie w mapę Zagubiony. O, policjant. Ręce do góry, zostaje skazany na, na dożywocie za zabójstwo. Ale, ale jak? Na szczęście to był tylko zły sen. Ale mi się chce jeść. Pójdę do lodówki sobie coś zrobić. Ale porąbany sen wam powiem, no. Ale przynajmniej był sen, nie? Lepiej tak jak jest sen, niż jakby nic nie było. W sensie, tylko, tylko powiedzenie. Mogę tu sprawdzić, co jest? O, jabłuszko. A możesz jabłuszko zjeść? Najesz się? Oj, jagodki są też słodkie. Bardzo fajnie, ja lubię. Dobra, do kuchni. Ej, jaki domek fajny ma. Na pięterku. Okej, dzień dobry. Nie mam nic w lodówce, pójdę do sklepu i piekarni. Okej. A gdzie jest sklep i piekarnia? Nie wiem, czy to jest w tamtą stronę, czekaj. Piekarnia u Sowcyka. Swocyka. Co, kto to jest? Tu będzie chlebek? Dzień dobry. Witam w naszej piekarni. No, witam. Dzień dobry. A, dalej mam iść. <laughs> Jak ochroniarz z tego, z Rossmanna. Dzień dobry, dzień dobry. Chce pan coś kupić? Tak, dwa chleby. Razem będzie jedenaście sześćdziesiąt. Jezu, jak drogo. Jakie pieniądze wielkie. O Jezu, panie! Samochód by mnie potrącił. Okej, muszę kupić jeszcze dwa pomidory, trzy pieczone steki, surowego kurczaka i surowego łososia. Y, mogę biec po ulicy? Nie, to głupie, nie mogę biec po ulicy. Ale śmiesznie, samochód jedzie. A dokąd on pojedzie? Nie będzie miał wypadku? Co za debil, jeszcze kogoś zabije. <gasps> Co jest? Wpadł! No i ma za swoje. <laughs> Karma, dobrze. Nie no, nie wypadałoby sprawdzić, czy człowiek żyje? Halo, jest tutaj ktoś? Oj. To był pusty samochód widmo. Jak w G T A San Andreas. No nic, idziemy do Biedronki. To w Biedronce też będzie fajnie. Ale wypadeczek. No nic, co zrobisz, no. Jak nie ma kierowcy, to w większości są wypadki. Tak się czasami, no, yy, zdarza. Papuga. <gasps> To jest gołąb! Czy to bocian? Jajka ma normalnie. Pato! Tak. Dobrze, że podpisany. Dobra, do fabuły. Dlaczego ja robię takie rzeczy? Tutaj z dysi trzeba wjechać? A, nie, dobra, otwiera się samo. Co za ludzi jest? O panie. A, oni się modlą do kamienia? O co tutaj chodzi? Czekaj, co ja miałem kupić? Dwa pomidory, trzy steki, świeżego kurczaka i łososia. O kurde, za dużo. Pięć rzeczy, sześć prawie mam. Y, maski, nie, do masek nie miałem iść. Y, wchodzić tędy, okej, w porządku. Zabawki. A je, to, to nic nie ma dla mnie. Ubrania męskie, dziecięce, damskie, okej, ale to dalej nie jest to, co ja chciałem. Czekaj. Dziwna ta Biedronka, powiem wam.
Nie widzę rzeczów, które miałbym kupić. Muszę się pospieszyć, tylko jedna kasa jest wolna. Już kupiłem? A, tutaj. Już mam. Czy nie? Aha. Czyli najpierw mam zabrać chyba rzeczy stąd. Okej, tu jest skrzynia, faktycznie, dobra, udało mi się. Miałem kupić tak. Jeszcze raz! Surowy łosoś. Jeden. O. Elegancko. Weź te jabłka schowaj, bo jeszcze pomyślą, że żeś ukradł. Co dalej? Yy, surowy kurczak. Jeden. Ale surowy. Nie ma surowego kurczaka? Tutaj? Ty, nie mają surowego kurczaka w tym. O co chodzi? A tutaj, bo to lodówki. Faktycznie, to ja głupi, no. Chyba dwa miałem kurczaki wziąć, nie? Nie, jednego. No to się nie najem chyba. Trzy upieczone steki. A to będzie tutaj chyba. To był ten sklep? Tak. To jest stek? Czy to jest stek? Czy to jest stek? Raz, dwa, trzy. Zaraz zaryzykuję, będę strzelał. Najwyżej będą wciry w domu. No co zrobisz? Okej, i dwa pomidory. W zasadzie jestem po zakupach. Elegancko. Jedzenie. A owocki? A są gdzieś owocki? Nie ma tu cukier. Cukierki. Ej, cukierków nie muszę jeść. Owoce. Dobrze, tutaj będą warzywa. A gdzie są pomidorki? Ej, dopiero do mnie dotarło, że w Minecrafcie nie ma pomidorów. Ups. E, weźmiemy dwa jabłka. Olać to. Dobra. Wszystko mam. Do kasy. O, tej do pani muszę pod... Dzień dobry. Ale się fajnie z panią rozmawia. Ile płacę? dwadzieścia złotych. Drogo. Do widzenia. <laughs> Boże, jak miło. Ja nie mogę. Okej, wracamy do domu. A gdzie jest mój dom? To wywaliło mnie znowu w jakieś miejsce. Tutaj coś leży. A, tutaj mam zakręt. Okej, to nice. No to może być w sumie chyba. Jakaś ścieżka. Nigdy wcześniej nie widziałem tej ścieżki. Pójdę sprawdzić, dokąd prowadzi. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby w nocy chodzić po takich ścieżkach. To, to brzmi jak zły pomysł. Świnia. Co tu robisz? Przepraszam bardzo, co robisz, świnio? Gdzie uciekasz? Ona mi chce coś pokazać, na sto procent. Co ona chce mi pokazać? Co to za opuszczony dom? Sprawdzę, co jest w środku. Człowieku, naj, najgorszy z najgorszych aktorów po prostu w horrorach. Nie wolno tak robić. Opuszczony dom w nocy. Zamknięte, poszukam klucza. Gdzie może być klucz? Gdzie... Klucz jest na pewno tu w skrzyni. Mogę się założyć. A nie, jednak nie. Hm. Życie, co zrobisz? Trzeba pójść dookoła. Tak mi się coś wydaje. Haha, dobrze, ale głupek, jak łatwo się okradać. Co ty za mną łazisz, przepraszam bardzo, świnio, świnko, prosioczku. Nie ogarniam, co się z tobą dzieje. I to tutaj. Ej, ale już mam. Gdzie to mogę kłaść? Rzeźbione kamienne cegły. Hop. <gasps> Wywaliło mnie na strych. Co teraz? <gasps> Tam jest świnka. Czyli trafiłem do rzeźni, tak właśnie myślałem. Nie wiem za bardzo gdzie dotarłem. To jest bardzo dziwne miejsce. O! <gasps> Ja wiem chyba, co to jest, czekaj, czy mi się myli. Tak! To jest y, zapadnia, żeby można było węgiel zrzucać na zimę. Perfekcyjnie, fajnie mieć takie coś na strychu.
A gdzie ja jestem tak swoją drogą? Siekiera, dziękuję. Może mi się przyda. Chłopie, nie wiem, gdzie ty żeś wlazł i dlaczego jeszcze nie komentujesz tego, co tutaj się dzieje. A wypadałoby trochę pokomentować, nie? Oj, znowu mnie wywaliło do góry. A ja nie chcę tu do góry. Jeszcze wyżej? Co to za teleportacją? Przepraszam bardzo, ja nie chcę chyba do... A tam można... Widziałeś to? A nie, nie da się tu jednak wejść. Życie. Co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Nie wpuszczę. Dobra, zejdź na dół i pewnie do piwnicy. To ma sens. To ma... O Jezus, nie toperek. To będzie miało większy sens, mi się wydaje. Zejdźmy e, tutaj. Bo jak się boisz i nie wiesz, gdzie jesteś, to właśnie wchodzi się do piwnicy. To naj, najbezpieczniejszy sposób. Powiem wam szczerze, że trochę ciemno tutaj. To tak mało, mało co, mało co widać w sumie. To będę, będę mógł się chyba schować. Dobra, zejdźmy do piwnicy. To brzmi jak świetny pomysł. Może uda mi się wyciągnąć tą siekierę. Przecież już wyciągnąłem jedną. Co jest? Tą? Którą siekierę? Czekaj, którą siekierę? Ła! To brzmi jak bardzo głupi pomysł, człowieku, mi się tak wydaje. Mogę niszczyć ciemnodębowa płyta. Co to jest ciemnodębowa płyta? Dom wygląda na opuszczony, ale dlaczego dalej pali się w kominku? I co to za krew? Co tu się stało? Co to za czaszka? Nie wiem. Nie wiem, człowieku, nie mam zielonego pojęcia, wiesz, to tak... Nie wiadomo w zasadzie, co się stało. A może do góry miałem wejść i u góry to ściąć. To brzmi jak dobry plan. Weź to na to, wskocz. O! Widziałeś, perfekcyjne. To? O! O to chodziło. <gasps> Chłopie. Ale byś teraz spadł na nogi. Dobra, trzeba do góry wejść. Upadłem. Co to za furgonetka? Moja głowa. Gdzie ja jestem? Muszę znaleźć coś do rozwalenia tych krat. Boże, człowieku, ale ty masz niesamowite życie. Siema, jestem Marek. U, widziałem cię nieprzytomnego w opuszczonym domu. Lubię do niego chodzić i nie pozwolę, by ktoś o nim wiedział. I, więc rzuciłem cię do furgonetki i wywiozłem do lochów pod jakimś starym zamkiem. Poradź sobie. Ha, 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 ha. Fajnie, super. Muszę znaleźć coś do rozwalenia tych krat. Przepraszam bardzo. Klucz. Kto zostawia klucz w takim miejscu? Do skrzynki. Gdzie jest skrzynka? Okej, jakby ktoś jeszcze mi skrzynkę dał, to ja bym był niesamowicie w ogóle ucieszony, nie? Co to jest? Czekaj, tam coś jest? Wow. Ale... Czekaj, jak to mam zrobić teraz? O! Wlazłem! Dobrze. A to nic nie ma. Jedyne co tutaj jest, to ciemno. A, bo to trzeba było otworzyć. <laughs> Głupi ja. Klucz do drzwi, super. Chyba o to chodziło. Fajnie, ale ze mnie jest sztukmistrz, tylko jakby ktoś mi dał pochodniczkę, to byłoby lepiej, nie? Jednak troszkę jaśniej bym miał. Dobra, teraz tak, mam wejść tutaj. Op! O Jezus.
O Jezus, co jest? Hop. O, super. Skrzynka. Mam kluczyk do skrzynki. O, kilof. Aha. Kto zostawia kilof zaraz obok krat? To jest najgłupszy porywacz na świecie. Nie ma głupszego porywacza na świecie. Naprawdę. Wow. Klikłem i się otwarło. Ale fajnie ktoś ma w domu. Nie? Ty. I akwarium nawet ma. Bardzo miło. Hop, hop. Nie wiem, czy dobrze zrobiłem. Dobrze. Skrzynka. Nie otworzę, bo zamknięta. A nie znalazłem klucza wcześniej. Naprawdę jestem zagubiony, wam powiem. Ale tutaj mogę wejść, fajnie. No i do wody można tu wejść sobie, wskoczyć do rybków. Fajnie, ja lubię. Haha, uciekajcie. Ej, dobra, gdzieś tutaj musi być klucz, na to by wychodziło. Jest tutaj. Um, a właśnie, klucz do starych drzwi i weź jeszcze jedną rybkę tropikalną. A co, niech sobie pływa. Proszę, rybko, pływaj. Ja jesteś średnia w pływanie, coś tak czuję. I klucz do skrzyneczki. Jest! I co tam dorwę? Będzie przejście, czy nie będzie jeszcze przejście? A, poszedłem po klucz, żeby mieć klucz. Super! Uwielbiam mieć klucz do klucza. <gasps> Ale się wywalił! Ja stąd uciekam. No, raczej, mordo. Nie uciekniesz. Yy, tu nie ma wyjścia. Ała! Moja noga! Spadłem znowu skądś? Czekaj. Weź kilof, on się może przydać. Do czego ten kilof? Nederowy ceglany płot. Pewnie, że tak. Dawaj, to niż. Okay. A tu jest ktoś. Ja, dzień dobry. To są drzwi, muszę je odkopać i wr- wyjść i wrócić do domu. Cześć. Yy, przynieś mi jakiś bandaż. Yy, masz płot. Będzie git, nie? Dobrze, super, cieszę się. Yy, kopalnia. Yy, skarbiec. Nie chcę skarbca. Smoku Marek. Ej, to jest ten ziomek, co do mnie pisał. O Jezus! Co to było? Prawie dostałem. Coś mam, nie uciekniesz. Ja cię tu zamknę. Nigdy stąd nie uciekniesz. Ucieknę, zobaczysz. Dobrze. Ale tu pomieszczę, nie znam tu czegoś szukać teraz? No bez jajec. Ja nie mogę, ale mnie teraz robili w bambuko, ty. Ja po płyta. A po co mi płyta? Przecież to, z tą płytą to ja nic nie ukręcę. Ty, ale niczego nie ma, naprawdę. Nie wiem, po co wszedłem. O! Kamienne, ceglane schody. Dobrze, mogą się przydać. Tylko nie wiem do czego. Biblioteka. Ja do, do końca nie wiem, czy ja naprawdę dobrze chodzę. W sensie nie wiem, po co tu wszedłem. Mogłem pójść gdziekolwiek indziej. O, klucz do drzwi. Można kłaść na piasek. Ciekawe do jakich drzwi. Które drzwi były z piachem? Przepraszam bardzo, bo to na piasek mam kłaść to? Do wyjścia? Oj, nie tutaj. Tutaj do wyjścia będzie. Tu jakieś diamenty, skarbiec, mi się nie chce wchodzić, to jest mi niepotrzebne chyba. Za bardzo. Tam nie ma przejścia. Skład. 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 Po prostu tak, jed jednoczęściowy. E, banda. Ej, ale weź daj mu bandaż. Ale śmiesznie będzie ty. Ziomek! Mam bandaż. <laughs> Haha. Dziękuję. No nie ma sprawy. <clears throat> Jak coś, to ja se idę. Ty, w razie czego pozdrów Halinę. Klucz do drzwi dwa, ale do których drzwi? To jest kuźnia, ja nie potrzebuję iść do kuźni, ja bym chciał się stąd wydostać. To by był taki jednak cel yy, yy, pierwszorzędny, nie? Tak myślę. Aha, dobrze. Tutaj, hopla. Gdzie jesteśmy? Ej, bo ja nie mam tego, tego klucza. To granit jest potrzebny. Skąd ja mam to wziąć? No, ale płyń, mordo. Jak stać się rybką? W sensie... O, właśnie, o to chodziło. Stałem się rybką.
A nie mam klucza takiego, żeby się tamtędy przedostać. To jest jeden z większych minusów tutaj. O! Tu coś było. Był szczur czy klucz? Co to leży tutaj? Drewniana siekiera. Mogę nią niszczyć ciemnodębową płytę. Fajnie. Nie wiem, czy mi się przyda. Tutaj płyń teraz. Nie, to się nie da wpłynąć. Dobra, to musimy wracać w takim razie. O, mam! Boże, jaki ja mam problem z tym pływaniem. Po prostu nie umiem. To jest tragedia jakaś. Ja pierdzielę. Gdzie on teraz wejść? Tutaj coś jest znowu. Ła! Ale płyń, rybko! Bądź rybką! Stań się rybką! No, nie działa. Nie, jestem rybką? Nie jestem rybką jednak. Dobra, gdzieś tutaj dookoła na pewno musi być jakieś inne przejście, no bo to... O, tutaj właśnie o tym mówiłem. Dzień dobry. O, i płytę mogę zniszczyć. A nie, nie mogę, bo to nie płyta. E, klucz do sali tortur, polerowany granit. Ej, to już wiem, jak wyjść stąd. Fajnie. Dlaczego sala tortur? Dlaczego idę do sali... Chłopie, miałeś iść do domu, nie do sali tortur. Jakby sala tortur nie ma nic wspólnego z domem, mi się tak coś wydaje. I, i cyk tutaj. Perfekcyjnie. Ała! To sobie nos przytniesz. Fajnie. Yy, klucz do skrzyni z trupami. <laughs> Nie wiem, czy to jest mi potrzebne. Tak średnio myślę. Mm, a, do skrzyni z trupami. Aha, to nie tu. To gdzie on? Co? Co, co ja mam otworzyć? <gasps> Pato! O nie! Jaka zgniatara! Co, tym mogę niszczyć? Nic. A tym mogę coś niszczyć? E, e, ni nic. Ciężka płyta naciskowa. Nie wiem, do czego mi jest to potrzebne. Coś mnie strzeliło, ale chyba nie, nie trafiło. E, czekaj, bo ja nie wiem, gdzie za bardzo mam teraz wejść. Ale mam klucz do skrzyni z trupami. Nie wiem, czy ja miałem tutaj z powrotem wyjść stąd. Czy jednak nie? E, więzienie? Nie, to, to nie będzie chyba tu. Skład? Może to tutaj? Ale głupio, myślę, że coś tutaj będzie. Dobra, wychodzimy stąd. Jeszcze obok jest pokójek jakiś. Tutaj coś będzie? Przepraszam bardzo. Ksi- książki. Strasznie dużo książek. No to nie będę ich podnosił, jak jest ich tak dużo. To nie ma większego sensu, mi się wydaje chyba. To możemy sobie odpuścić. Co jest na końcu? Czy tutaj będzie wyjście? Prosiłbym o wyjście. Nie, nie ma nic. Ej, totalnie nic nie ma. Ani nic. O, jest skrzynka. Notatka więzienia, ale to nie, nie obchodzi mnie chyba. Czekaj, przeczytaj już jak. Zapali mnie za to, że pomagałem niedożywionym i biednym. To moja ostatnia notatka, jutro idę na szubienicę. A co będziesz tam robił? Nie wiem, dziwne zajęcie tutaj mają, naprawdę. Eee, skład? Nie, do składu nie miałem wchodzić. Kopalnia. A to zamknięte. To też chyba nie tutaj miałem wejść. Ała! Co do mnie strzelasz, gałganie? Ej, to nie tutaj. Ja totalnie się chyba zgubiłem. Ten kolega tutaj też mi nie pomaga w ogóle. Ja jest nieprzydatny troszkę. Kuźnia, tutaj też nie wejdę, bo nie mam kluczów. Ale głupio. Utkłem chyba.
Ej, a tutaj do góry można. A, nie można jednak. No nic. Nie, tutaj miałem iść. Nie no, ewidentnie jakby tutaj mnie prowadzi cały czas, ale to przecież to nie ma większego sensu, żebym ja tutaj wchodził. Pod tym też nic nie ma. Tu są skrzynki, ale obydwie wszystkie są pozamykane. Wow! A po co mi to? O, klucz do skrzyni w kopalni. Ja pierdzielę. Ale bez sens. A, weź pochodnie, będzie może trochę... Nie, no nie będzie jaśnie, bo nie mam Optifine'a. Dobra, mam skrzynię do kopalni. To, to jedyne miejsce na razie, gdzie mogę pójść. A gdzie była kopalnia, tak swoją drogą, bo delikatnie się zagubiłem. Chyba tutaj, nie? Więzienie. Nie, to w ogóle nie z tej strony, to z tamtej strony musi być w takim razie. Kopalnia. Mogę tym niszczyć bruk. Super. To jest jakaś tragiczna w ogóle historia, że ja w tym momencie odwalam robotę za kogoś, kto miał pracować w kopalni. Nie wiem, po co to robię. Czy to jest jakieś przejście? O, skrzynia. Klucz do... można blok diamentu. Fajnie. Dobrze, idźmy. E, to się może przydać. E, tutaj. To było w tym miejscu. Super. Dzień dobry. Jezus. Blok kwarcu. Po co ja tutaj robię w ogóle? Przepraszam, bo tak się gubię delikatnie. Czym jest blok kwarcu? To jest tam na końcu? Ej, co mam sobie tym otworzyć? Bo nie pamiętam, gdzie tutaj... Było w ogóle takie przejście gdzieś? Tu jest bruk. Ale tym kilofikiem niszczy. O, fajnie. Ale nie przejdę tędy chyba. A tam coś jest, zobacz. Czekaj, a jak mam to przez to przejść? Jezu, to jest lama. Co ta lama tu robi? Dobrze, mam tą siekierę, to mogę rozwalić chociaż te płotki. I tutaj jest kwarc, zobacz. A, widziałeś jak elegancko? Jeszcze tylko to. Hehe. Dzień dobry. Piasek. Hehehe. Uciekłem? Przecież że to chyba średnio uciekłem. Co się stało? Umarłeś. Co? Co? Poszedłeś do nieba za to, że pomogłeś człowiekowi w lochach. Co się stało na końcu? Co to było? W sensie ktoś mnie wepchnął, czy jak? Bo się zgubiłem delikatnie. W każdym razie y, jest druga część tej mapy, więc jeżeli byście chcieli drugą część, to napiszcie w komentarzu, to może druga się pojawi. A póki co bardzo wam dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Zostawiajcie łapeczki w górę, subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco, trzymajcie się cieplutko, do zobaczenia następnym razem. Siemanko, cześć, pa pa.